Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak nie rżnie, panie koprze.
Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku.
Rzecze na to kalarepka.
Pójdź na rzepę, ta jest krzepka.
Groch po brzuszku rzepę klepie.
Jak tam ta koza lepiej?
Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu, lecz pietruszka, z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może.
A to felek.
Westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli.
Mój buraczku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka.
Niech to pani prędzej zwyka, ja chcę żonę mieć buraczą, bo się pani wszyscy płaczą.
A to felek.
Westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli.
Gdzie się pani tu gramoli?
Nie uznanie taka wielka.
Zaperzyła się brukselka.
Widzieliście, jaka krewka?
Zaperzyła się marchewka.
Nie posądź
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kuchnie, po co wasze swary i kłótnie, chleb i Gdańsk nie
Westchnął seler.